Cześć, jestem VapoManiak i dzisiaj opowiem Wam, jak wyczyścić młynek do suszu. Gotowi? No to lecimy. To, jak zadbać o zaczyszczenie młynka, zależy w dużej mierze od tego, w jakim jest on stanie i z czego jest wykonany. Jeśli posiadacie młynek plastikowy lub drewniany, no to radzę unikać czyszczenia go alkoholem izopropylowym, podobnie jak drapania go jakimiś takimi ostrymi przedmiotami. Lepiej postawić po prostu na czyszczenie go jakimś małym pędzelkiem i ewentualne delikatne zdrapanie zebranej wewnątrz żywicy, ale czymś miękkim, na przykład drewnianą wykałaczką. No wtedy po prostu będziecie w stanie go wyczyścić w sposób bezpieczny. Natomiast jeśli chodzi o młynki aluminiowe, cynkowe, stalowe, no to możecie bez obaw odmaczać je w alkoholu izopropylowym, ale w mojej ocenie dłużej niż pół godziny nie ma nawet takiej potrzeby. Czyli odmaczacie sobie taki młynek, a później przy pomocy szczoteczki albo jakiegoś pędzelka usuwacie wszystkie zabrudzenia z żywicy, na przykład pod, pod bieżącą, gorącą wodą. No i powinny, powinny one gładko zejść. No i tak w zasadzie możecie wyczyścić młynek dowolnie brudny, tyle że odmaczanie młynka to już jest takie, wiecie, czyszczenie totalne, po którym nic, co zebrało się w młynku, się nie uratuje. A często w młynku, szczególnie jeśli nie był dawno czyszczony, a wasz susz jest raczej suchy niż lepki, można znaleźć naprawdę tonę kifu, który można spokojnie odzyskać. Jeśli korzystacie z młynka czteroczęściowego, to zacznijcie od zajrzenia do jego najniższej komory, no bo tutaj może być naprawdę sporo kifu, szczególnie jeśli tu nie zaglądaliście dawno albo wręcz nigdy. No, najlepiej przenieść go do jakiegoś małego, suchego i czystego szklanego słoiczka. No, ale to nie jest wszystko oczywiście. Sporo kifu może być jeszcze wewnątrz samego sitka, jak i we wszystkich tych zakamarkach młynka. Można oczywiście próbować go wydobyć pędzelkiem, no ale to jest dość żmudne zajęcie. O wiele łatwiej jest zamrozić swój młynek w zamrażarce. To sprawi, że trichomy staną się bardziej kruche, łamliwe i będzie po prostu łatwiej odczepić od młynka. No i po wyjęciu go z zamrażarki wrzucacie do środka małą stalową kulkę albo ewe-, ewentualnie na przykład zdezynfekowaną jednogroszówkę. No i jak już ten metalowy przedmiot jest w środku, no to potrząsacie młynkiem raczej tak hardkorowo niż delikatnie. Ja też często walę nim o podłogę albo o parapet, na pewno sąsiedzi się cieszą. No i po jakimś czasie, gdy otworzycie młynek, no to w tej najniższej komorze powinniście znaleźć sporą dodatkową porcję kifu. No i jego również możecie przenieść do słoiczka, no i gotowe, kif usunięty. No i teraz już możecie śmiało taki młynek, po tym jak usunęliście z niego wszystko, co było do odzyskania, odmoczyć go sobie w alkoholu. A jakie wy macie patenty na czyszczenie młynka? Piszcie w komentarzach.